Jesteśmy po ważeniu przed galą Tymex Boxing Night dziewiętnaście, a z nami można spokojnie powiedzieć twórca całego zamierzania, zamieszania, promotor Mariusz Grabowski. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Zacznę od zamieszania. Zamieszania, które wydawało się przynajmniej jeszcze kilka dni temu, wtedy kiedy to śledziłem, dotyczyło walki Tomasza Nowickiego. Jego walka stała pod znakiem zapytania, a właściwie jego występ. Rozumiem, że obecność Tomka tutaj na ważeniu wskazuje nam, że tutaj żadnych obaw o jego występ jutro nie ma.
Nie, nie, to były mylne informacje odnośnie Tomka. Tomek, walka Tomka nie była w ogóle nigdy zagrożona i po prostu ktoś sobie żarty robił, jakieś niedopowiedzenie, niedomówienie, no ale, ale mam nadzieję, że, że to wszystko zostało wyjaśnione. Tomek Nowicki normalnie, normalnie na jutrzejszej gali wystąpi, tak jak widzieliśmy, rywal jest, Tomek jest, to normalnie stoczy, stoczy walkę. I powiem szczerze, że, że też nie ukrywam, że bardzo się cieszę z występu Tomka Nowickiego akurat, bo wiadomo, że to jest chłopak, który potrafi boksować, wie, wie co, jaki ma cel, cel w życiu postawiony. I powiem szczerze, że my jako grupa Tymex Boxing Promotion, ja i Marcel, czy, czy prezes, wszyscy ludzie związani z Tymexem, na pewno będziemy musieli w tym pomóc, żeby, żeby po prostu jak najlepiej ta, ta jego droga się rozwijała, bo nie ukrywam, że jestem cały czas pod wrażeniem jego występów i nawet przy doborze rywali to on w ogóle, w ogóle nie analizuje, wysyłasz mu rywala i od razu akceptuje. Dlatego, dlatego Tomek Nowicki pełen szacunek dla całego sztabu i mam nadzieję, że będziemy się cieszyć z tego chłopaka w przyszłości.
No a propos zamieszania, to też na pewno możemy mówić o zamieszaniu, jeżeli chodzi o rywala dla Kamila Kuździenia. Spory pewnie ból głowy, żeby to wszystko e, pewnie w tych ostatnich godzinach załatwić, ale z tego, co słyszałem tutaj na ważeniu, tutaj ta puenta będzie dobra.
Tak, no wiadomo, że musimy, musimy tym chłopakom, którzy się przygotowywali, po prostu yy, dobierać tych rywali i, i tych rywali im przywozić. To nie nasza wina, nie nasza wina jest, że po prostu, że rywal, rywal Kamila Kuździenia nie dotarł, bo powiem szczerze, że rekord miał naprawdę, naprawdę świetny. Kupiłem dwa razy bilety, bo, bo wiadomo, że K L M nie, nie, nie wpuścił go na samolot do Polski i po prostu go cofnął. Stąd zaraz interweniowaliśmy, tylko najgorzej, że, że mogliśmy się dowiedzieć wcześniej, a my się dowiedzieliśmy tak naprawdę wczoraj o godzinie dwudziestej drugiej, jak kierowca czekał na nich na lotnisku i miał ich odebrać, się okazało, że, że, że ten rywal nie doleci. No ale wiadomo, że tutaj mamy matchmakerów, możliwości takie, że po prostu tego rywala dla Tomka Kuździenia ściągnęliśmy. Wiadomo, że też nie jest takim rekordem, ale myślę, że naprawdę wymagający rywal z Gruzji, ale to nie jest taki Gruzin, który po prostu przyjedzie i się przewróci, tylko po prostu będzie chciał wygrać, bo miał zakontraktowaną walkę w przyszłym tygodniu w Niemczech, która mu wypadła i jest przygotowany. Nawet rozmawiałem z trenerem, trener mówi, że naprawdę dobry i agresywny zawodnik, myślę, że też będzie świetna walka.
To są pana słowa a propos Roberta Parzęczewskiego, że jeżeli chce dalej marzyć o tym, co marzy, no to powinien ten pojedynek być dla niego formalnością. To jedna strona, ale druga strona medalu jest taka, że też mam w głowie to, co jego rywal zrobił ostatnio w Niemczech. Walka na niemieckiej ziemi, niemieccy sędziowie, nie był faworytem, ale jednak pokazał, że można.
No tak, tak jak powiedziałeś, tutaj ja myślę, że tej łatwej przeprawy nie będzie, ale i dalej to potwierdzam, że jeśli Robert myśli o walkach mistrzowskich i większych, większych, większych zarobkach, większych, większych paskach, to, to Taras Gołowaszczenko musi być tylko przystankiem i, i musi sobie jutro z nim spokojnie poradzić. Chciałbym sobie, bym sobie tego życzył, ale powiem szczerze, że osobiście myślę, że to nie będzie taka, taka łatwa walka, bo na pewno, na pewno Taras to jest dobry zawodnik, na pewno Taras w ostatniej walce wygrał z gospodarzem. To nie to, że po prostu ktoś mu dał, tylko po prostu wygrał. No i myślę, że tutaj tą, tą walką też chce coś udowodnić, tak? Bo to też nie ukrywajmy, to zawodnik Tymex Boxing Promotion walczy dla naszej grupy. Wziął tą walkę. Ja też nie unikam walk yy, czy polsko-polskich, czy wewnątrz grupy, ze względu dla kibiców i dla emocji, bo wiadomo, że kibice przychodzą dla emocji. Jeśli, jeśli będziemy przywozić, yy, kolokwialnie mówić, Węgrów czy Słowaków i będą się przewracać wchodząc do ringu, to my nic nie osiągniemy. Tutaj musimy kibicowi pokazywać po prostu, że, że ci zawodnicy tak naprawdę umieją dużo, biją się i się nie przewracają. A nokauty, wiadomo, nokauty są, są mile widziane, tylko na, tak naprawdę w sportowej walce, a nie w walce, gdzie jest tak naprawdę trzy, trzy półki niżej zawodnik dobrany. No myślę, że tutaj, tutaj my tego nie robimy. Myślę, że Tymex Boxing z tego słynie. Myślę, że, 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 że oglądalności gal i dużo wiadomości od kibiców robią to, że popychają nas po prostu, żeby takie zestawienia robić. No i takie zestawienia chcemy. Mam nadzieję, że, że to będzie trafna decyzja.
W tym zestawieniu też jest w tej karcie miejsce dla dwóch gromdziarzy. O Patryka Tołkaczewskiego chciałem zapytać, bo ta jego debiutancka walka zakończona co prawda remisem, ale Patryk nie ukrywał, że miał ambicje dużo większe, że to był dla niego niedosyt i że bardzo mu zależało na tym, żeby na ten ring jak najszybciej wrócić. Wam też na tym zależało, żeby Patryk jak najszybciej miał okazję gdzieś pokazać, że tak jak on mówi, był to błąd przy pracy?
No tak, tak jak powiedziałeś, że jeśli chodzi o gromdziarzy, to myślę, że nie, jeszcze nie jednego gromdziarza zobaczymy, zobaczymy na galach Tymexu, bo, bo wiadomo, że tym chłopakom trzeba dawać szansę. Wiadomo, że, że, że jeden jest zaawansowany bardziej, bardziej technicznie, sportowo, drugi, drugi mniej, ale ci zawodnicy, którzy po prostu yy, są boksersko w miarę, w miarę dobrzy, to, to po prostu będziemy chcieli, żeby oni na tych galach, na tych galach Tymexu, Tymexu boksowali i będziemy im dawać szansę, bo wiadomo, że że tutaj mo- można prowadzić tą przygodę czy z Gromdą, czy, czy z Tymeksem dwutorowo. I tak jak pokazuje nawet Wasyl, czy Patryk Tołkaczewski, mam tutaj jeszcze Łukasz Załuska, który wygrał, wygrał tą e, Gromdę Beach. No myślę, że tutaj jest parę, parę takich imprez do zrobienia, że po prostu, że będzie wesoło. Też sobie tak układam w głowie, że, że już to kiedyś mówiłem, że chciałbym zrobić yy, taki, taką galę Gromdziarze kontra pięściarze zawodowi i myślę, myślę, że się wszystko składa, że w przyszłym roku taką galę, taką galę zrobimy, no bo jest dużo, dużo zestawień do zrobienia, dużo tych zawodników. Już mamy kolejnych zawodników, którzy też chęć wyrażają, chęć wyrażają zaboksowania w Tymeksie, a jeszcze nie zaboksowali w Gromdzie. Myślę, że, że w przyszłym, w tym turnieju w Gromdzie siedem, dziesiątego grudnia tacy zawodnicy też będą, którzy będą chcieli. No myślę, że tutaj wszystko idzie w dobrym kierunku, bo wiadomo, że zawodnicy, zawodnicy Tymeksu, zawodnicy Gromdy mają zawsze otwartą drogę, czy to do Gromdy, czy to czy, czy, czy z powrotem do, do, do Tymeksu. Tutaj myślę, że nie będzie żadnego problemu, a to jest taka naprawdę słuszna, słuszna droga na, na, na ich rozwój i na pewno się zaprezentowanie większej rzeszy kibiców, bo myślę, że też w tym wszystkim chodzi, żeby ci kibice rozpoznawali tych zawodników, a gromdziarzy na pewno i naprawdę ludzie rozpoznają i o tym mówią.
Absolutnie rzetelność nakazuje o to zapytać. Ta współpraca dziś ogłoszona w trakcie tej ceremonii ważenia z Queensberry, bo mam nadzieję, że to jest dobra współpraca po prostu dla polskiego pięściarstwa. Skąd właśnie pomysł, aby taką współpracę nawiązać?
No powiem szczerze, że, że, że wiadomo, że, że my tym boksem też w jakiś tam sposób się troszkę bawimy, bo każdy ma, każdy ma swoje, swoje biznesy, swoje interesy. Tutaj nikt z tego, z tego nie żyje. Ja myślę, że czy Mateusz Borek, czy, czy Mariusz Krawczyński, to, to wiadomo, to jest taka, taka przygoda i dodatek, bo, bo wiadomo, że mamy, mamy co w życiu robić. Mamy też całą grupę i cały sztab ludzi do, też do, do, do tych produkcji, czy do, do robienia gal, do tworzenia, którzy, którzy z nami pracują, współpracują. I myślę, że, że ta współpraca, tak jak mówisz, dla, dla dobra polskiego boksu, bo myślę, że w Queensberry Polska jest sporo, no może nie sporo, no ale jest kilku zawodników, którzy, którzy są po prostu warci uwagi i trzeba im po prostu dać szansę i dać szansę szerszej publiczności, bo, bo my tutaj akurat z Mateuszem mamy kontrakt z T V P Sport i możemy tych, tych zawodników eksponować. Mariusz tych zawodników ma kilku i stracił tą telewizję, wiadomo, nie wiem z jakich przyczyn. I wiadomo, normalny, normalny chłopak, który po prostu chce też z nami współpracować. Mam nadzieję, że ta współpraca tylko wyjdzie na dobre każdej ze, ze, ze stron i myślę, że też Mariusz, dołączając do nas, będzie, będzie z tego, z tego zadowolony.
A boks Viaplay to w ogóle jest jakiś temat na przyszłość?
Nie będę komentował.
Okej, ja jeszcze... Boks to piękna i poważna sprawa, ale żeby nie było tak poważnie zawsze, ja tutaj stojąc podsłuchiwałem tego wywiadu pana promotora z poprzednim, w trakcie poprzedniej rozmowy i dotarły do moich uszu dwa słowa. Jacek Murański. Ja chciałem zapytać, czy pan y, Mariusz też jest pod y, wrażeniem klatki rzymskiej?
Ja powiem szczerze, że nie, ja myślę, że, że ta impreza i ta walka była stworzona na taką galę Fame M M A, bo, bo to nie była stricte sportowa walka. Ja myślę, że, że, że też sportowiec poniekąd Tańcula, tak? Myślę, że nie powinien wychodzić do tej, do tej klatki z tym człowiekiem, bo wiadomo, że to jest starszy człowiek już, który ma ponad, ponad pięćdziesiąt lat i, i było to w ogóle bez sensu. Ja wiadomo, że, że medialnie, medialnie to być może się sprzedało. Na mnie to żadnego wrażenia nie zrobiło. Myślę, że pan Murański niewiele miał wspólnego ze sportami walki. Myślę, że też pod remizą czy pod dyskoteką nie bił się za, za często, dlatego było widać, że taką przepaść. Po prostu on, on ciosy blokował, blokował głową i wszystko przyjmował. Myślę, że to nie było mu potrzebne, bo, bo teraz myślę, że będzie miał duże problemy, problemy zdrowotne. Nie śledzę, nie śledzę, co tam się działo i co się <laughs> dzieje teraz, czy, czy jak tam lekarze go poopatrywali i jak to wszystko wygląda, ale myślę, że, że to nie było temu panu potrzebne. Być może pod względem finansowym na pewno to się w jakiś tam sposób składało, na pewno, na pewno pod kątem tych ludzi, którzy, którzy to oglądają i, i pod kątem medialnym pewnie, pewnie też się złożyło, no ale, ale mówię, no dla mnie, dla mnie to było bez sensu, bo nic tam w tej walce, walce nie było, było ciekawego. Stworzył sobie sam klatkę, w której po prostu został i, i tyle.
Ostatnie pytanie, ale też zupełnie na poważnie, a wy nigdy nie mieliście w głowie, żeby na galach bokserskich zestawiać jakieś walki freaków, może to złe słowo, osób znanych, nie takich z takim nacechowaniem patologicznym, ale gdzieś rozpoznawalne osoby, które być może gdzieś by przyciągnęły tę publiczność także do gal bokserskich.
Wiesz co, tutaj ja myślę, że, że każdy ma swoje miejsce na swojej gali, ale też nie, nie ukrywam i mówiłem to, czy, czy Don Kasjo to, to jest, to jest sportowiec, to, to nie jest y, też freak, to, to jest sportowiec, który po prostu toczył walki, walki, walki amatorskie, wie, o co w tym, w tym boksie, boksie chodzi. I na pewno ostatnią walkę moim zdaniem wygrał cztery, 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 dwa. No i myślę, że, że ja bym y, takiego Don Kasjo chętnie widział w sportowej walce, czy to, czy to na, na Tymeksie, czy na Gromdzie, ale mówię, w sportowej walce z zawodnikiem stricte, stricte sportowym, z umiejętnościami sportowymi, chociaż nie, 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 no nie, nie wykluczajmy i nie, nie, nie ujmujmy, że, że Wrzosek czy, czy wcześniej Park nie był sportowcem, tak? Ale, ale mówię, że, że tutaj po coś jest to robione, każdy, każdy ma, ma swoje, swoje upodobania. Myślę, że Fame M M A robi dobrą robotę, dobrą robotę i szacunek za to. A my robimy też dobrą i myślę, że, że też sobie w jakiś tam sposób dobrze radzimy. Wiadomo, nie, nie taki, nie taki jak, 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 jak to robi Fame, ale, ale staramy się robić to jak najlepiej i myślę, że tak będzie.
Już wiem, jak będzie wyglądał tytuł tej rozmowy. Don Kasjo, chętnie widziałbym go na zawodowej gali. Bardzo dziękuję i trzymamy kciuki. Powodzenia jutro.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.